Widać się?
No, chyba nas ładnie widać.
To sobie utniesz najwyżej.
Utniemy sobie.
A, kurwa, bo muzyka leci.
Siema. Teraz po trochę innych stronach żeśmy się zamienili.
Siemanko. No, teraz Arek jest kierowcą.
Fantazja.
Co prawda na placu, ale nie.
Uuu. Na placu, no, ale niebawem się to zmieni. No, trochę ostatnio poleciliśmy w...
W D.
No, pojechaliśmy w D. No, także będziemy...
Kiedy ostatnia była recenzja?
Kiedy...
Ojeju, w sierpniu chyba, tamtego roku.
Oje! Tak, no bo wtedy jeszcze mieliśmy...
Przed wyjazdem do Chorwacji.
Tak. Bo wtedy mieliśmy jeszcze bilety darmowe. No to chodziliśmy.
No, teraz nie będą nowości z kina, <laughs> tylko będą nowości na DVD Blu-ray.
Tak, bo no niestety nie mamy pieniędzy.
W sensie takie, które są już do ściągnięcia już w bardzo dobrej jakości.
Tak. Chodzilibyśmy na żywo do tego, do kina, ale niestety drogo. Za drogo!
No, no, ja tam chodzę czasami, ale Arek nie chodzi.
No nie chodzę, nie mam pieniędzy.
Arek ma teraz inne wydatki.
Właśnie. No, muszę, wiecie, no, na wszystko muszą być pieniążki.
No właśnie. <laughs> Na dziewczynę to na samym końcu.
No.
Najpierw własne potrzeby.
Tak, najpierw muszę, wiecie, prawko, jedzenie, pozdrawiam Kasia też, moją i Rafała też, Kasię.
No i pozdrawiamy Kasię. Arka Kasię. Kurwa,
O, i się znowu obsunęło, patrz, ale widzisz, to chociaż będą wiedzieć, że jest na żywo.
pizda, jebany chuj.
Znaczy na żywo.
Widzisz, jak pozdrowiliśmy Kasię, to się opuściło.
Oż kurde.
To musi być jakiś znak.
Burzy.
Co to kurwa?
Wczoraj nie zmyło mi się jeszcze, bo zapomniałem Pumeksu użyć.
Myślałem, że to karny kutas.
No i na początku też tak myślałem, ale okazuje się, że to jest
To ci takie bazgroły namalował.
też Kasia, ale nie moja. Kasia, tylko Kasia z grupy. Kasia W.
Uuu. Wydałeś się.
No wydałem się. Ale zgadnij, gdzie jest piorunochron. Jak tu jest burza, a piorunochron jest niżej.
Nie wiem gdzie.
Trzeba se dodać. Jeżeli tu jest burza, to piorunochron musi być troszkę niżej. Sam sobie takie wymyśliłem, taki dowcip, no.
Nie wiem. Dobra, słuchaj. Dobra, odnośnie recenzji.
No.
To recenzujemy co?
Paranormal Activity 4, czyli to jest pełny tytuł.
No, czwórka. Pełny tytuł? No, jest jakiś pełny tytuł, ale nie pamiętam podtytuł. A, jeden chuj.
Podtytuł
Me.
nie, Opętani? Nie.
No nieważne. No Paranormal Activity 4 z czwórką, no.
Tak, ja sam, ale ja muszę się przyznać, oglądałem pierwszą część, drugą oglądałem w sumie tak do połowy, a trzecią to w sumie włączyłem chyba na 5 minut i wyłączyłem. Taka sztampa.
No też, ja wszystkie oglądałem.
W pełni?
Pierwszą najbardziej pamiętam, bo pamiętam, że oglądałem wszystkie. Były chyba 3 różne końcówki, no to Szukałem tak, żeby obejrzeć te trzy końcówki. No bo to było świeże, nie?
A no, no.
To był świeży taki. Dwójkę nie pamiętam, co się działo.
Dwójka to było to powrót do przeszłości tych dziewczynek, jak one były małe. A trzecia to podobno było wyjaśnienie wszystkiego. No.
Widzisz, były tak chujowe, że już nie pamiętam, co się działo.
Dokładnie.
Czekaj, w trójce, a w trójce coś jakieś wiedźmy były. No już nawet, no nie pamiętam.
Trójce. No.
Nie, pamiętam, że jakaś ładna taka blondynka tam grała.
Tam.
O, to pamiętam.
Ładną blondynkę się zawsze zapamięta.
To był jedyny chyba atut tego filmu. Znaczy się to była taka małolata, ale nawet, nawet.
Małolaty.
O, już sobie zaczynam przypominać scenę, ale nie pamiętam wątku, bo tak, no chujowy, tak nudne było. A czwórkę pamiętam, bo było nawet w miarę, w porównaniu do dwójki, trójki była nawet w miarę.
No. Tak, ale jak porównasz do dwójki i trójki, to jest naprawdę, to jest super.
No, to jest super część. Aczkolwiek jedynka ta chyba lepsza.
Ale i tak parę momentów było dobrych, parę takich dobrych motywów, ale w tej czwórce,
No ale no, czwórka się trochę wybiła, jest ciekawsza od pozostałych dwóch części.
bo jest inna, było takie odejście.
No inna, jest inna. Bo jest o wiedźmach takich.
Bo jak jest.
W sumie bardziej wierzę w takie wiedźmy i opętanie niż kurwa duchy, kurde, które rzucają tobą po całym tym.
Ja z kolei na przykład bardzo zawsze lubiłem z mordercami. No, uważam, że jak ludzie mordują, to to jest najgorsze, co może być i w sumie najbardziej prawdopodobne.
No.
Dlatego jak widzę, że kto...
Bardziej prawdopodobne się bardziej podoba i bardziej straszy.
Tak. No bo w końcu...
Przynajmniej ja tak uważam.
No, jak my nagramy, bo w końcu nagramy, bo mam w planach sceny drastyczne, znaczy drastyczne, straszne z horrorów, bo mam pewien pomysł, Rafał też ma parę, wszystko będziemy montować. To będzie...
Poszukujemy młodej, ładnej,
Tak, z biustem
która się nie wstydzi pokazać stroju przed facetami.
pokazać, tak, i przed kamerą, tak.
CV prosimy wysyłać. <laughs>
Można do CV dołączyć zdjęcia.
Najlepiej portfolio. No właśnie, portfolio takie.
Portfolio, tak, mogą być zdjęcia bieliźny, bez bielizny.
Czarnej kanapy nie mamy, co prawda, ale <laughs> jakoś się znajdzie.
My nie mamy, ale coś się znajdzie. No, także już poszukujemy nic osobistego dla naszych dziewczyn, po prostu potrzebujemy chętnych do produkcji, do niczego innego.
O. No ale bo już odchodzimy od tematu, to... Ale no to CV wysyłajcie na maila, tam w opisie Arek doda.
Gdzieś tu dam maila.
No.
No.
Ale odnośnie filmu. No film to jest o tym, że... O czym to jest?
To jest o tym, że pewien masa
No... Taka... To jest w dzielnicy... W Ameryce, w dzielnicy meksykańskiej, gdzie mieszkają w takim, jakby takich...
w Ameryce.
Kurde, nie wiem jak to się nazywa w Ameryce, takie mieszkania właśnie.
Znaczy, Sutenery?
To jest taki niby hotel, o, to jest taki niby hotel.
No tak, coś takiego.
Tylko taki wygląda jak hotel, ale tam żyją na stałe, o.
No, tam jest kilka mieszkań koło siebie, to tam taki blok.
Takie dzielnice Meksyka. No, kilka. No i tam żyje taka jedna babcia, która kurde, wszyscy się jej boją. Posądzają o różne czary, różne dziwne rzeczy. No i jak to zwykle w filmach bywa, no jeden zostaje opętany, bo zaczynają jakieś różne czary w kościele robić, dla jaj jak zawsze.
Tak.
A wiadomo, Meksykanie wierzą w takie rzeczy, bo są pobożni, religijni.
A skoro się wierzy, to może się stać, podobno tak.
No i jeden został opętany, no i idzie dalej po prostu temat.
No i
No.
idzie dalej,
Zaczyna się dziać różne rzeczy i tak.
no nie będziemy tutaj więcej spoilerować pewnie fabuły, ale
No jedynie na samym końcu jest odnośnik do pierwszej części.
znowu powrót do tego, taki...
No, taki powrót chujowy, ale no.
No tak, no.
Nic nie wnoszący.
Kiepski, naprawdę kiepski.
Kiepski w sensie moment na końcu, bo film to był nawet dobry. Miał dobre momenty.
Mhm.
Takie, że kurwa, <laughs> że miałem na przykład ochotę, no nie patrzeć się kurwa na to, bo wiem, że zaraz się coś wydarzy, no. Na przykład przez te folie chodzili w tej piwnicy.
A ja powiem ci, czekałem i to był taki moment, na który ja lubię cię.
Ja pierdzielę. Ten film ma takie momenty, że wiesz, co się wydarzy, ale kurde trzyma cię jak najdłużej w niepewności, że a kurde jeszcze, żeby cię podtrzymać w niepewności, jeszcze się nie pokaże, nie? I tak kurde ci, tak kurwa w środku takie, no wyjdź w końcu, wyjdź.
A czasami cię w chuja zrobi, bo na przykład, no nie wiem, wychylacie się powoli i myślicie, że zaraz wam coś wyskoczy, bo powinno a tu nie, no kurde.
No, ale czasami cię w chuja zrobią. A to nie, nie? I jeszcze nie ma takiej muzyczki, tylko cisza jest, kurde, nie?
Albo najpierw jest hałas, później jest cisza i nie wiadomo co się dzieje, a się chuja dzieje.
Nie, ale to przyjemnie się oglądało tą część. Nie nudziła, no mnie przynajmniej nie nudziła, nie zasypiałem, nie ziewałem.
No nie.
Fajnie się oglądało.
Ale drugi raz bym nie obejrzał.
Coś takie świeże, no drugi raz też bym nie obejrzał. Ale taki świeży pomysł miał ta czwórka na siebie.
No, oni powinni chyba odchodzić, bo jak ciągną dalej, pewnie będzie piąta część teraz.
No. Co prawda na końcu było też taki odnośnik do pozostałych, do pierwszej jeszcze do pozostałych z tymi wiedźmami. Ale fajne miał pomysły na siebie, patenty miał takie straszenia, o. Jak wtedy się pojawił w tym nagle w czasoprzestrzeni.
Tak, i
No, fajne efekty jak na tak tanią produkcję miała.
zakrzywienie takie, ach. To zakrzywienie to mnie się zawsze kojarzy z tym na przykład, jak robią sobie dziewczyny zdjęcia i sobie powiększają biust. I futryna na przykład jest zaginana na tym zdjęciu.
No, o, coś w tym stylu, no.
Albo kolesie sobie bicki powiększają też. No. I tu było fajna rzecz.
Fajne dziewczyny tam grały.
No.
Zwłaszcza ta ich kuzynka taka Fajna była.
Dobre, te aktorki to powinni dobierać właśnie jak najlepsze, bo...
No, tam takie była jedna taka prawdziwa, naturalna, a druga taka sucz taka.
O!
I co się dzieje zawsze z suczami w takich filmach?
Giną.
Ale czy w tym ginie, to nie pamiętam. <laughs>
Skupiliśmy się chyba za bardzo wtedy, żeby wiedzieć, czy zginęła na cyckach.
No, właśnie. Ale tam wtedy jak ona się pojawiła, były też fajne patenty z tą piwnicą.
No. Także polecamy. Ale tak...
No to tak...
No nie wiem, ja się tak nie bałem, ale podobały mi się te...
Są takie momenty, że kurde wiesz, że coś się wydarzy i kurde i się nie wydarzy i kurwa jesteś taki trochę w chuja zrobiony. A serce ci, że tak powiem, zaczęło bić szybciej. Taki fałszywy zawał, o.
O, coś takiego.
Ale drugi raz bym tego nie luknął. Do kina na pewno to bym ten film nie był.
Nie, do kina nie. Szkoda dla mnie kasy, żeby to coś...
Coś jest warte obejrzenia. Jeśli ktoś lubi ten Paranormal Activity.
Znaczy, no tak, no można obejrzeć. Jeżeli ktoś ogląda pierwszą, drugą, trzecią część, no to czwartą już powinien obejrzeć z marszu.
No, tylko ja też oglądałem, tylko że ja nie pamiętam drugiej, trzeciej w ogóle.
Trzeciej to, no mówię, nie oglądałem, drugą to tylko pamiętam wątek.
Były tak słabe. No czy się ja temu filmu daję 6 na 10, no 5,5.
5,5.
5,5 dam, no.
Znaczy tak, jako...
Ale tak w skali film webu to 6 mu dam, no. No nie był zły, no.
Dobra, przychylę się do...
Był dość ciekawy, no. Był dość ciekawy, był trochę inny od pozostałych części. Dlatego tak nie nudził. Aczkolwiek na pewno będzie piąta część, dobra, nie wspomnę o tym.
No tak, no piąta część, no można się spodziewać, że już była czwarta, no to będzie z tego moda na sukces.
No.
38 części, bo tam było znowu jakieś dwie babki były, nie, uwięzione, to pewnie o nich będzie.
No, znaczy się tak, pod względem straszenia ten film to nie jest dobry. On jest dobry pod względem takim, że takie kurde, jakby to nazwać, takie napięcie w tobie wywołuje, no. Takie, że ci serce zaczyna bić szybciej, ale cię to nie wystraszy jakby, no. To nie jest taki horror. Nie, no nie jest tak.
No, czyli do obejrzenia.
Znaczy się, no film o wiedźmach, wiedźmy, no wiedźmy i opętanie, no. Przeważnie wiedźmy, opętanie to jest obcykane, ten, ale to było nawet ciekawe. Aczkolwiek polecam serial Salem, wyszedł.
O wiedźmach?
No a o czym może być Salem, miasteczko Salem?
Nie wiem.
Dopiero wyszedł pierwszy epizod i polecam, polecam. Brutalny.
Brutalny? To chyba sam obejrzę.
No. Cycki są.
Jak są cycki, to i...
Nie, widzę, że ta seria jest dla dorosłych wreszcie, kurwa, coś, bo ostatnio nie wiem, czy zauważyłeś, ale robią wszystko pod dzieci, żadnej krwi.
No.
Ktoś ci przywali 600 razy, nie masz, ci tylko z nosa krew leci, no. Jak można coś takiego oglądać?
No wiesz, no to Rocky Balboa też dostał tyle razy w Michała, a walczył.
To jest Sylvester Stallone, to jest wytrzymały.
No ale jaką dajesz ocenę Paranormal? Ja daję mu 6 na 10, no. Nie jest to nowość z kina, tylko nowość z DVD.
No, ja bym dał 6,5 jako film, jako horror dałbym 5.
Wow. O, Arek daje wyższą ocenę ode mnie.
No daję wyższą, bo mi się te efekty podobały, takie było inne, ale...
No, jak tania produkcja, efekty były fajne. No przyjemnie się to oglądało, no nie nudzi, co najważniejsze, tak.
O.
Film udany, o, film udany.
Tak.
Aczkolwiek nie powiedziałbym, że czekam na piątą część, nie?
No to wiesz, to będzie, wyjdzie i będzie tak.
Bo ja nawet nie wiedziałem, że była czwórka, tylko nagle zobaczyłem, że jest do pobrania i mówię, o, czwórka jest? Nawet nie wiedziałem, że była.
No bo jeżeli jest na przykład coś do pobrania, nie żebyśmy sami pobierali, jeżeli jest coś do pobrania, no
No. To co?
to najczęściej już wiadomo, że patrzy się po seedach i peerach. Jeżeli ma dużą popularność,
Właśnie nigdy nie wiem, które jest pierwsze. Które zależy od... Które jest to pobieranie? CD? Nie, CD to są właśnie, ci udostępniają, no.
znaczy seed to są ci, co wysyłają, a peery to są ci, co pobierają.
I zawsze tak jest, że CD-ów jest w chuj mało, a pirów jest w chuj dużo.
Tak, i teraz pyta, jeżeli na przykład, ja tak widzę, jeżeli jest dużo seedów i mniej peerów, to wiem, że coś jest dobre, bo oni chcą to udostępnić. I wtedy mogę na przykład iść spokojnie do DVD, do wypożyczalni DVD, wziąć.
No, jest, wypożyczalnie DVD jeszcze funkcjonują?
Funkcjonują. Nie będę spoilerował, znaczy spoilerował, reklamy lokowania produktowego, ale w Kaliszu jest jedna, może dwie jeszcze takie Blu-ray, DVD, no i są.
No, ale Paranormal Activity 4 polecamy.
No.
Wybaczcie, ale teraz będą nowości na DVD. Aczkolwiek podejrzewam, że nie wszyscy chodzą tak na świeżo do kina, tylko czekają na DVD.
Tak, bo ceny są drogie, efekty specjalne żadne.
Zwłaszcza, że tutaj w Kaliszu nie ma takiego kina porządnego, żeby kurde jechać na film z dobrymi efektami. Ja na przykład osobiście muszę jechać do Łodzi, do IMAXu.
No mamy dwa kina, trzy w Kaliszu.
Na przykład jest taki przykład 300, na nowe 300 Rise of Empire.
Początek Imperium, no.
No, chciałem iść do Tęczy, bo mówię, a pójdę, lubię 300, lubiłem 300, lubię oglądać kilka razy, pójdę. Oczywiście coś się okazuje, że 300, ileś tam 23 zł za jeden bilet, no to 46 zeta w 3D, okej, ale kurwa na małej sali, bo na dużej sali największej w Tęczy, co było Kamieniem na szaniec, który film jest przepełniony w efekty specjalne.
Tak?
No.
A słyszałem, że podobno dramatyczny, że ludzie płaczą na tym.
No, ale no, znajdź tą logikę. Film, który jest naszpikowany w efekty specjalne, ląduje w małej sali na rzecz, kurwa, filmu, który, kurwa, jest na podstawie lektury szkolnej. No kurwa, ja pierdolę.
No tak.
Bardzo ładnie określiłeś i wyczerpałeś temat tutaj.
Nie, przez takie chujstwo pojechałem do Łodzi, gdzie zapłaciłem ile? 50 zł, kurwa, a od razu lepiej się oglądało. Co prawda znowu się trafił jakiś kretyn, kurwa, obok nas, który był najebany i strugał barana w kinie, ale nie wiem, ale... A odnośnie 300 to polecam w chuj. Ale to polecam w chuj takim na dużym ekranie i kolumnami, bo jak na małym ekraniku to się nie sprawdzi.
Znaczy, musiał chyba sam tą recenzję nagrać, bo ja tego nie oglądałem, ale...
No i gołe cycki są fajne.
No, jak są gołe cycki, to chyba sam sobie obejrzę.
Ja kurde się pokazały te gołe cycki w kinie, to faceci wszyscy nagle kurde, a laski kurde, gdzie, gdzie? <laughs> Ja też osobiście byłem.
Już sypany?
Uspokój się, uspokój się, no fajne miała. Fajne miała. I fajny film, polecam. Need for Speeda też polecam film, bo też byłem w kinie.
To tak, to ja was chyba zaraz zostawię.
Teraz, nie, teraz...
Rafał będzie tutaj sam.
<laughs> Nie, teraz to planuję tylko na X-Menów iść. Nowy. A to w maju mają być, no.
Najnowszy X-Men. No też na to pójdę.
No. Do Łodzi, kurde, pojedzie. Na IMAXie będzie, na tym największym ekranie.
Może akurat poprowadzę.
O!
Bo może już będę miał prawko.
Do Łodzi? <laughs> To nie dojedziemy, kurwa.
A co nie? <laughs> Palcem po mapie.
Nie, no może... O, a tu dobra, to poza tym, bo... No ale Paranormal Activity polecamy. A teraz, teraz do następnej recenzji.
No.
No, to żegnamy się.
Adios muchachos. Cześć, cześć. Do kolejnej.
Pozdrawiamy. No.